Cześć widzowie, witajcie w tym odcinku. To jest pierwszy odcinek, jaki powstał z Alien S M P. Tak, ten Alien, Alien Gaming. Na tym odcinku też jest Team X Ręcznik i Entropy. Ten sławny Entropy i Alien też jest sławny. I Team X też jest sławny.
Na początku wśród wszystkich panował pokój i wszystko zdawało się iść zgodnie z planem. Natomiast po chwili stało się to.
Halo, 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 halo? Halo? Ej, czekaj, bo... Z... O! Cześć!
Gracz o imieniu Alien Gaming bez znacznego powodu zaczął mnie huntować.
Czemu mnie bijecie? Ale c- Czekaj! To mnie nie bij! Nie bij, ustawiaj! Przestań, przestań!
Po prostu nie mogłem tego tak zostawić. Musiałem uzyskać swoją zemstę. Za wszelką cenę.
Czemu się śmiejecie ze mnie, że mam słaby mikrofon? Mikrofon. Jak to cover? Jak to cover? O kurde. To zaraz! Czekaj!
Po bardzo długiej i zawziętej walce w końcu udało mi się go pokonać.
Co kurwa jest?
Po upływie pewnego czasu wszyscy się rozeszli i zaczęli się koksić. Ja natomiast postanowiłem stworzyć drużynę, ponieważ przetrwanie na tym serwerze może być trudne.
Czemu ty się koksisz? O kurde, Team X, cześć! Ej, ty trochę jak ręcznik wyglądasz teraz. Ej, Team X, robimy se teama na nich. Ej, robimy team i nazywamy go Team X. Ej, nie, oni nas słyszeli! Team X, uciekamy! Team X!
Tamten moment zapoczątkował jedyną i największą więź między dwoma graczami na tym serwerze. Trwała ona aż do końca serwera, który w sumie łącznie trwał jeden dzień.
Ale się cieszę, że zrobiliśmy ten Team X.
Potem postanowiłem odszukać swoich nieprzyjaciół i spróbować nawiązać z nimi kontakt i może nawet sojusz.
O! Pomóżcie mi! Chłopaki! Pomocy! Spokojnie, ja zerwałem Team X z Team X-em.
Tutaj musiałem skłamać w celu zyskania ich zaufania. Później, jak zobaczycie, użyłem czarnej metody ciemnej psychologii, biorąc dokładnie jedno żelazo z piecyka.
Ja jest... Aha. Wow, ale kurwa zrobił trzysta sześćdziesiąt. Oh my god, ale piękny zachód słońca.
Po jakimś czasie udało mi się odrobić itemy, natomiast jak przechadzałem się, nagle stało się to.
Co tam za c*** słyszę jakiś? Team X, pomóżcie! Pomóżcie, Team X! Chodźcie na grupę, chyba że macie swój własny team i jesteście źli. Bo mnie zabiliście, jak byłem w kopalni. Wow. Co normalnie chyba pogram.
Niestety z powodu krytycznego błędu utraciłem resztę nagrania. Z bólem niestety muszę zakończyć tą piękną historię. Mam nadzieję, że się wam podobało. Subskrybujcie, lajkujcie i uderzcie w ten dzwoneczek.
Widzowie, ogłaszam, że odchodzę z YouTube'a. Od dzisiaj wszystkie filmiki będą nagrywane na platformę E sześćset dwadzieścia jeden, ponieważ z niewiadomych przyczyn YouTube bezprawnie usunął mój filmik.